Pierwszy pretendent do tytułu Mistrza Europy kategorii Cruiser, Joel Djeko, Belgia. 89 kg 350 gramów to waga Joela Djeko. 89.35. A w narożniku czerwonym reprezentant Polski, pięściarz grupy Knockout Promotions z zawodowym rekordem 49 wygranych, 6 porażek, aż 32 pojedynki. Kończył przed czasem the one and only Mateusz Masternak! Joel Djeko 89 350. Ile wniesie na wagę Mateusz Masternak? 90 kg 200 gramów to waga Mateusza Masternaka, 90.2 kg. Mateusz Masternak. Już za chwilę pozycja bokserska bohaterów jutrzejszej walki wieczoru, a następnie face to face. Gentlemen, boxing position please, front to the camera. Bohaterowie już na scenie, za nimi pas, o który powalczą podczas jutrzejszej gali. And now, time to face to face. Joel Djeko, Mateusz Masternak, nieco wyższy reprezentant Belgii. Troszkę cięższy Mateusz Masternak. Większe doświadczenie w ringu polskiego pięściarza, ale też imponujący rekord pięściarza z Belgii. Warunki fizyczne u obu pięściarzy doskonałe. Wielkie brawa dla bohaterów walki wieczoru. Joel Djeko, Mateusz Masternak.